Jeżeli nie znasz tekstu piosenki, wpadasz do basenu. W dzisiejszym odcinku ja i Dzejdzejka zmierzymy się w znajomościach tekstów różnych piosenek. Na kole fortuny znajdują się cztery kategorie. Jaką wylosujesz, taką piosenkę dostajesz. Jeżeli nie znasz tekstu, wpadasz do basenu, a jeżeli znasz, no to ci się upiekło. Osoba, która będzie miała najwięcej punktów, wygrywa oczywiście kasę, a przegrany wykonuje karę, którą wy wymyślacie w komentarzu. Zaczynamy. Kamień, papier, nożyce, kto pierwszy wchodzi? Trzy po trzy. <laughs> Wchodzisz pierwsza.
Kurde! Dlaczego?
<laughs> Losuj swoją pierwszą kategorię.
Proszę, żeby to było, nie wiem, coś łatwego.
<laughs> Nie liczył na to.
Nie, tylko nie youtuberzy!
Piosenki youtuberów.
Przysięgam, nie...
Gotowa na pierwszą?
Nie, tak bardzo nie!
Bardzo, bardzo łatwe.
Bardzo łatwe?
<laughs> Justyna!
Co? Nie znam tej piosenki w ogóle!
Ciszy. Chyba lecisz, co?
Czekaj! Tańczę całą noc, lecę jak samolot, to...
Justyna, już się pomyliłaś.
To... E, miasto... To... Czyja to jest piosenka?
Monia Kociołek, Team X.
A, ja nie będę znała tych piosenek. To jest dla mnie największa tortura, przysięgam, zimna woda. Aaaa!
A poszło!
Ej, nie jest tak najgorzej. <laughs> Ej, czekaj, bo mam wodę w uchu. O, teraz was słyszę.
Jaką byś dla mnie kategorię przewidywała?
Dla ciebie bym przewidywała y, lata dziewięćdziesiąte.
Dobra, lecimy.
Będzie, będzie, będzie. YouTuberzy.
YouTuberzy, chyba powinienem dać radę.
Znasz chyba.
Tak mi się wydaje, zobaczymy.
Patryku, jesteś gotowy?
Nie.
To słuchaj tego.
Obiecuję, że pokażę ci co
Ta, da, ta, da, ta, da. To pierwszy raz, da, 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 ta, da, ta.
To nie jest.
<laughs> Wersow, jeszcze raz poproszę fragment.
Obiecuję, że
Pokażę ci, co piękne ta, ta, ta. Ten jeden raz, ta, ta, da, da. Ale zimno! Jeszcze na dekę dałem! No nie znam wersów, przepraszam. Ale wy zostawcie łapkę w górę, jeśli znacie. Lecimy do kolejnej rundy. Po zero punktów każdy z nas. Wylosujmy od razu dwie kategorie, dla mnie i dla ciebie, co? Losuj.
Dobra. Proszę tylko nie youtuberzy, proszę tylko nie youtuberzy. Nie YouTube. Rap.
Rap, okej. Kolejna kategoria.
Lata dziewięćdziesiąte.
Lata dziewięćdziesiąte. No, masz teraz szansę na punkt, nie?
Powiedz, jakie, jakie masz plany, plany na wieczór. Podjeżdżam z kumplami, to ci zmieniamy plany na wieczór. Czerwone czerwone bandany.
Czekaj.
Wszędzie czerwone plamy, ale ten sos to nie ketchup.
<laughs> Dobrze!
Tak!
Lata dziewięćdziesiąte nie są moją mocną stroną, ale lećmy, dawaj.
Mój mały, intymny, muzyczny świat. Da, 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 da. Dobrze, dobrze, dokończyłem.
Dobrze dokończyłeś. W tej rundzie punkt dla was.
Dobra. Uh! Mamy po punkcie. Na latach dziewięćdziesiątych zdobyć punkt to nie jest takie proste, nie? Losuj pierwsza.
Tylko nie lata dziewięćdziesiąte.
Proszę, lata dziewięćdziesiąte.
Oj, cholera jasna.
Jest! Lata dziewięćdziesiąte. Dobra, i co będzie? <laughs> No nie.
Disco polo!
Disco polo. Czyli obydwoje wpadamy, nie ma się z czego cieszyć. <laughs>
Czy warto było szaleć tak przez całe życie? Czy warto było kochać tak aż do bólu? Czy warto było szaleć tak przez całe życie? <laughs> Sprawdźmy to.
Nie, totalnie nie.
Ale przecież, ale w drugiej zwrotce jest taki sam tekst i leci to samo. Ja muszę sobie ta, zrobić tak, że niby przez przypadek wpadam, bo sama z siebie nie mogę, nie?
Małolatki są tu, małolatki au, już późna już godzina znów. Małolatki au, małolatki są tu, znam to.
Sprawdźmy.
No nie!
Nie!
Co tam jest? Jedna już godzina znów?
Jedna już wchodzi na stół.
Aaaa! <laughs> Myślałem, że to jest takie bez sensu, że późna już godzina znów. No ale znałem. Czemu to jest zawsze tak samo nieprzyjemne, nie? Losuj pierwsza.
Psuję.
Kurde, już mi leci do oczu ta woda. <laughs> Justyna ma lata dziewięćdziesiąte.
Znowu!
I teraz ja, youtuberzy.
Beży.
YouTuberzy są lepsi niż lata osiemdziesiąte, to jest pewne. dziewięćdziesiąte w sumie lata. <laughs> Nieważne.
Plastic. It's fantastic. Looking fresh my hair. In my coś tam, coś tam.
Ja zaliczam!
No jak to zaliczasz?
Ja, za, ja zaliczam, bo mi chodziło o tylko Fantastic.
Ha! Uuu! Zwycięstwo!
Cały świat pada do stóp, kiedy jedzie mały wóz. Duży wóz, nie ma stu, takich jak nas trzech.
Ale...
Duży wóz, nie będzie stu, nie mamy tylu miejsc. Proszę bardzo, losuj. YouTuberzy. <laughs> Justyna, czy ty miałaś chociaż raz rad?
Miałam raz, no.
To teraz ja muszę mieć, bo ja jeszcze ani razu nie miałem.
Ketchup.
No proszę!
Też youtuberzy.
Muzyka youtuberów.
Ja myślę, że trzeba usunąć tę kategorię.
Tak, po tej rundzie ją usuwamy. Są
Zielone, zielone.
Słuchaj, co było.
Co to jest? Zielone, zielone.
Boże, dlaczego?
Justyna nie zna najpopularniejszych piosenek youtuberów.
Nie słucham ich.
Rogal, rogal.
Dobra, co to może być? Da, jak...
To jest super piosenka, na pewno ją znasz tekst. Jak nie będziesz znał, to jesteś dupa, nie youtuber, nie fan. O.
To ja kochałam bardziej, zawsze przeżywam bardziej.
Nie, ja przepraszam, ale ja nawet nie mogę tego wypowiedzieć. Nie dość, że powiem, <laughs> że nie znam. <laughs> Że usłyszeliście to u mnie na kanale, nie? O, ona kochała bardziej. No ale ja już nie chcę wpadać.
Kurde, ja... Unia, a ty idziesz na belkę?
Iwunia bardzo lubi basen latem, pływa sobie czasem na pontoniku, ale piosenek nie zna.
Tak jest, powiedz szefową gangu.
Ona tylko podpowiada.
W tej rundzie już wyrzucamy youtuberów, żeby ich nie było, proszę bardzo.
Rap!
Rap, jest rap, dobra. I teraz ja kręcę. Nie chce mi się żyć, nie chce mi się żyć.
Lata, lata dziewięćdziesiąte.
A mogę kaczuszki zatańczyć zamiast lat dziewięćdziesiątych?
Mam za sobą mafię normalnych chłopaków. Z limonałem pakiet nie bita jak pasu.
Lanek jest jak wino! <laughs> Oglądam vlogi z dziewczyną!
Klap na kładce vibe.
Nie! To jeszcze nie ten moment był!
O! O!
Wszedł najpierw brzuszek?
Zrobiłam salto pod wodą.
Co zrobiłeś?
Naprawdę.
Shadow of death, I take a look at my life and realize what's nothing left. Nah, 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 nah. It's so low that even one think that my mind is gone. I never cross the man that doesn't deserve it.
Dobra, wpadaj, wpadaj!
Co? There's paradise. Telemark! <laughs> Fantastic Telemark. Losuj!
Losuję!
Disco polo! Młody jestem jak Polo Gang. Chcę na ręce mieć Hublot Bank.
Nie odpo...
Dobra, losuję. Czemu tak jest? Mogę jeszcze raz?
Disco polo. Nie!
Jeszcze raz.
Czemu? A co ma?
Bo ja chcę rap.
No i dobra, i lecimy z disco polo.
<laughs>
Tańczy go radą, tańczy go bytom, weselny pyton, weselny pyton.
Nie ma opcji, że ci to zaliczę. No?
Z moją kobietą przez ciebie odbitą.
Dobrze! Poszło, ona nie wpadła, teraz ja muszę. Zawsze tak ładnie, wyglądasz idealnie. Gdy tańczysz tylko dla mnie, oj tak ładnie.
Cicha?
<laughs> <laughs> Dogryweczka! Uwaga, mamy porówno punktów, więc jest dogrywka. Kto dłużej będzie śpiewał daną piosenkę i nie zapomnie, to przegrywa, wpada i wykonuje karę. Prawda, tego nikt nie zna, znasz to?
Znam!
Znaczy, ja też wiem, co to jest. Ja pierwszy. Berem, który ma dwa psy. Jeden nazywa joystick, a drugi E V.
Jeden się nazywa joystick, a drugi E V. Mam tu też dziewczynę, no i razem nagrywamy.
I nagrywamy.
Dzięki temu dużą liczbę fanów zdobywamy.
Nie, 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 nie! Łapa w górę, sub z dzwonem, wpadajcie do Justyny, Klaudii i Krystiana. Elo!